Siema, z tej strony Lloyd Darethowsky. Jak wiecie lub nie wiecie, zbliżają się święta. Z tej okazji postanowiłem zrobić odcinek, w którym przedstawię wam 5 najlepszych zestawów LEGO pod choinkę, więc zapraszam. Na piątym miejscu warto postawić zestaw LEGO Ninjago 71750 Wonny Mech Lloyda. Zawiera on 228 elementów i dwie figurki, Lloyda oraz Merlopiana, a jego cena katalogowa to 84 zł i 99 groszy. Umieszczam go tutaj, ponieważ sam mech wygląda bardzo dobrze, ale jednak są lepsze sety. Nie jak wam, ale mi bardzo podobają się zestawy z 15 sezonu Ninjago, ale mniejsza z tym. Zestaw jest bardzo dobry, też z uwagi na figurki. Robimy armię Merlopian, co nie, Puri? Więc polecam komuś zakupić ten zestaw na święta lub sobie możecie kupić, jak chcecie. Na miejscu czwartym umieściłem świąteczny zestaw LEGO Creator Expert 10293 Santa's Visit, który zawiera 1445 elementów i 4 figurki Mikołaja oraz takich innych ludków. A jego cena katalogowa to 419 zł i 99 groszy. Z pewnością nada się on na świąteczny prezent, bo to w końcu wszystko co najlepsze. Zestaw LEGO oraz święta. A tenże domek prezentuje się całkiem elegancko, nieprawda? Więc na pewno da dużo radości podczas składania go. Tak wieczorem, przy choince, pijąc kompocik. Miejsce trzecie zajmuje zestaw LEGO City 60197 pociąg pasażerski. Posiada on 667 elementów i 4 figurki, maszynistę oraz 3 pasażerów, a jego cena katalogowa to 549 zł i 99 groszy. Nie jest to zbyt nowy zestaw, ponieważ w sierpniu następnego roku będzie obchodził 4 lata od swojego wydania, ale wciąż jest bardzo dobry i myślę, że spodoba się osobie, które ten zestaw kupicie. No bo zobaczcie, czy ten pociąg nie wygląda pięknie? Pociąg oczywiście ma specjalny klocek zasilający, więc może się jeździć, a to pewnie da jeszcze więcej radości podczas zabawy nim. A jeśli macie mrówki, tak, jeśli macie mrówki, to możecie wsadzić się do tego pociągu, żeby sobie pojeździły, no bo w końcu mrówki też potrzebują trochę rozrywki, widzicie? Tyle zostało w jednym zestawie. Ale nie przedłużając, bardzo polecam dać komuś ten zestaw na święta. Drugie miejsce zajmuje zestaw LEGO Star Wars 75257 Sokół Millennium. Posiada on 1351 elementów i 7 figurek. Nie wiem trochę, jak się czyta niektóre imiona postaci, więc pokażę po prostu wam zdjęcie. A cena katalogowa tego zestawu to 709 zł i 99 groszy. Przyznać się, kto zawsze chciał mieć Sokoła Millennium z LEGO na święta. Zestaw oczywiście wygląda bardzo dobrze, taki zestaw na pewno będzie wyglądał jeszcze bardziej dobrze na waszej półce lub na półce osoby, której ten zestaw kupicie. Tylko uważajcie, bo musi się kryć ten zestaw przed tym małym kuzynem. Ale wracając, nie wiem, co mamy jeszcze powiedzieć o tym zestawie, ale na pewno komuś spodoba się ten zestaw.
I tak, wiem, że wielu z Was spodziewało się tego zestawu na pierwszym miejscu i pewnie mieliście rację. Oczywiście, że jest to zestaw LEGO Ninjago Legacy 4 Plus 71740 Electromech Jaya. <laughs> Nie no, spokojnie, aż tak nisko nie spadłem. Oczywiście, że jest to zestaw LEGO Ninjago Legacy 71741 Ogrody Ninjago. Posiada on aż 5685 elementów i 19 figurek, w tym do tego Senseja Wu. Jego cena katalogowa to 1349 zł i 99 groszy. Jest to największy zestaw LEGO Ninjago, jaki do tej pory został wyprodukowany. Sam nie posiadam tego zestawu, ale po licznych recenzjach wiem, że na pewno jest dobry. Będziecie mieli co robić od świąt do Sylwestra, ponieważ takiego zestawu na pewno nie złożycie w jeden dzień, to jest wielki plus. Jak mówiłem, zestaw jest ogromny, więc po złożeniu go radzę uważać, żeby go nie zniszczyć, bo tego chyba nie za bardzo byśmy chcieli. Więc polecam komuś oczywiście kupić ten zestaw. Dziękuję za oglądanie. Dla mnie wielkim prezentem świątecznym będzie to, że zostawisz łapkę w górę oraz subskrypcję. Pamiętaj również o kliknięciu dzwoneczka. Ja się z wami żegnam, miłego dnia, nocy, zależy kiedy to oglądasz i oczywiście wesołych świąt. Pa!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell.